64 units offline. Targeted. Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
Hej, siemano, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Divioner, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak możemy uzyskać podobny głos do Legiona z Mass Effect 2, z Mass Effect 3, bądź do któregoś z getów. Taki syntetyczny głos. Po prostu nagrywamy sobie najpierw w Audacity próbkę głosu naszego, co chcemy, żeby nam to zmieniło.
Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
Ja wziąłem sobie ten jakiś dialog z Legiona. Tutaj mam próbkę.
Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
No i będziemy próbować uzyskać podobny efekt. Na początek weźmiemy sobie, ja nie mam takiego niskiego tonu, więc sobie zniżymy go do 5, prawie do 6.
Shepard Commander, we are
Ok, będzie gites. Następnie bierzemy efekty, klikamy sobie vocoder. Mamy tutaj kilka opcji. Otóż w pierwszym ustawiamy jedynkę. Tutaj nic nie ustawiamy. Tutaj w następnym ustawiamy wartość 75, później 0,01, następnie 0, później 13, 55. Klikamy sobie OK i widzicie już zmiany. Nasze audio się zmieniło, więc odsłuchujemy sobie.
Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
O, widzicie już taki mniej więcej syntetyczny głos. Ja to sobie troszeczkę dopracowałem, bo to są poradniki, no, po angielsku były takie. Ja to troszeczkę dopracowałem, żeby mi to wyszło inaczej niż tam u nich. Bierzemy sobie uzyskaj profil szumu. Tej tutaj, o, fragmentu takiego, gdzie skrzypi. Bierzemy sobie, usuwamy na całym tym szum. Ok. Klikamy teraz.
Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
No, trochę. Jeszcze możemy tutaj pokombinować. Podgłosimy troszeczkę jeszcze na 3.
Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
No troszeczkę może zmniejszymy. Weźmiemy efekt normalizuj.
Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
Ok. Rozszerzymy. Zobaczymy, czy to jeszcze jakieś zostały nam dźwięki. O, jest, jeszcze są. Tak więc usuwamy. Uzyskaj profil szumu, efekty, usuwanie szumu, ok, żeby nie było takiego nadmiernego skrzypienia.
Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
Dobra, sprawdzimy tą końcówkę. O, możemy to też usunąć. Usuwanie szumu, uzyskaj profil szumu, efekty, ok. I teraz sobie sprawdzamy, jak to brzmi całkowicie.
Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
I get Legion.
Shepard Commander, we are prepared to offer assistance.
No i można powiedzieć, że uzyskaliśmy podobny efekt, więcej już nie zrobimy. Jeżeli chcecie, możecie na własną rękę sobie pokombinować w efektach, tutaj w zakładce Vocoder. Tak więc, mam nadzieję, że przydatne było, bo pewnie ktoś szukał, jak można uzyskać podobny chociażby dźwięk naszego komentarza. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Trzymajcie się, czołem.